Z uporem będę to powtarzać, że kryzys czy odczucie, poczucie przeżywania jest kwestią subiektywną. I jeżeli już zostały zaburzone te cztery sfery naszego życia, ta fizjologiczna, behawioralna, emocjonalna i poznawcza, to generalnie dobrze nam nie jest, prawda? A jak nam dobrze nie jest, bo widzimy, że coś się z nami dzieje, co odbiega od pewnej naszej normy, no to co się równolegle z tym dzieje? Spada nasze poczucie własnej wartości, spada nasze poczucie sprawczości i czujemy się kiepsko, prawda? Mamy niewielki dostęp do zasobów. Tu warto na tym etapie jest ocenić, czy w takich okolicznościach nasz klient, nasz bliski jest w stanie podejmować racjonalne, samodzielne decyzje, prawda? Czyli jakby takim żargonem trochę zawodowym mówiąc, jest mobilny, prawda? Czy też jest w takim stanie średniej mobilności, gdzie jego myśli biegną głównie w kierunku porażki, czyli jest w stanie relacjonować sytuację przez pryzmat pewnego tragizmu. To jest wtedy średnia mobilność, lub też nie można się z nim w ogóle dogadać, czyli to odcięcie od zasobów nastąpiło całkowicie. I w tym trzecim przypadku warto jest po prostu szukać pomocy zewnętrznej, prawda? Specjalistów, którzy już wiedzą, jak się zachować. Ale te dwa pierwsze stany, czyli ten stan wysokiej mobilności i średniej mobilności, w jakim znajduje się człowiek w kryzysie, to są takie obszary, w których my jako na przykład partnerzy, rodzice, bliscy jesteśmy w stanie udzielić tej pierwszej pomocy w bardzo taki istotny sposób. Głównie pierwsza rzecz to jest bliskość. To jest bliskość i zrozumienie. To jest zbudowanie poczucia obecności, czyli nie jesteś sam. Cokolwiek by się w tej chwili nie zadziało, ja jestem przy tobie. Nie jesteś sam. To bardzo uspokaja. Przez tą bliskość możemy kontrolować też stan taki wręcz fizjologiczny tej osoby w kryzysie. Obserwować jej oddech, czy oddycha płytko, czy oddycha normalnie, czy Oddycha na przykład bardzo szybko, a jak oddycha szybko, to raczej ma podniesione tętno, prawda? Podniesione tętno może skutkować zaburzeniami ciśnienia, więc to są takie obserwacje, które człowiek, który jest w pełni dostępny do swoich, który ma pełny dostęp do swoich zasobów, jest w stanie w sposób racjonalny ocenić, prawda?
Mhm.
Jeśli my doświadczamy fizjologicznej zmiany, czyli ja przeżywam kryzys, doświadczam tej fizjologicznej zmiany i widzę, że moje serce wali jak szalone, to zaczyna mnie to przejmować. Boję się tego, a jak się tego boję, to nakręcam jeszcze bardziej ten stan. Czyli co może zrobić osoba, która jest przy mnie? Może mnie wziąć za rękę. Jestem tu. Może mnie pogładzić po tej ręce. Może mi dać łyka wody, prawda? Może po prostu ze mną być i dostroić się też trochę do tego mojego stanu w taki sposób, że ja w tym wysokim stresie nie będę skłonna słuchać uspokajającej muzyki, prawda? Ale będę w stanie i będę w gotowości do tego, żeby przyjąć tą bliskość, tą obecność tej drugiej osoby, która daje mi w tej chwili poczucie bezpieczeństwa. Czyli sama obecność już dużo nam załatwia, prawda? Tu wielka wiedza nie jest potrzebna, jak w pewnej piosence padają słowa, po prostu bądź, prawda?
Tak.
Bądź jest już takim zabezpieczeniem troszeczkę bezpieczeństwa. Nie jesteś sam, jestem przy tobie. I choć powiedzmy ja jako towarzysz tego kryzysu nie do końca muszę wiedzieć, co dalej zrobić, to sama moja obecność może już być takim pewnym stabilizatorem. Czyli jestem i gruntuję tą osobę, prawda? Kiedy zaczyna przyspieszać oddech, sugeruję, namawiam, że pooddychajmy razem. Kolejna rzecz, parafrazuj, właśnie wydobądź tą informację, co takiego spowodowało, co takiego doprowadziło cię do tego stanu, prawda? I swoimi słowami opisuj tą sytuację, czyli twórz jakby pewną perspektywę też dla osoby przeżywającej. Czy dobrze rozumiem, że
Tak.
wydarzyło się coś, co cię głęboko zestresowało, prawda? Mówisz, że doszło do tego i do tego, prawda? Warto jest tutaj też używać tych słów, które, jeżeli w ogóle mamy kontakt, taki kontakt werbalny, jeżeli jesteśmy się w stanie dogadać, porozumieć z osobą, która przeżywa właśnie tą sytuację, która jest cały czas jeszcze pod wpływem bodźca, pod wpływem silnego wydzielania tych hormonów stresu, Czyli bądź, parafrazuj, stabilizuj, daj to poczucie bezpieczeństwa, upewniaj, że od tego momentu mamy już kontrolę nad sytuacją. Jestem tu po to, żeby cię wesprzeć. I właśnie te rzeczy, o których, Michał, powiedziałeś, czyli czego nie robić, prawda? Więc nie przerywać, dać się wypowiedzieć, dać zebrać myśli tej osobie, która jest w tej sytuacji kryzysowej, pod wpływem bodźca kryzysowego, nie moralizować, nie pocieszać i właśnie nie stwierdzać, że wiem, co czujesz. Mogę stwierdzić, widzę, w jakiej sytuacji się znalazłeś. Widzę, że przeżywasz silne emocje, prawda? Widzę, że jest ci w tej chwili trudno i jestem tu po to, żeby udzielić ci pomocy, prawda? Czyli to też nam pokazuje, że ta osoba, która znajduje się w tej sytuacji ciągle pod wpływem silnego bodźca, może w pewnym sensie troszeczkę odpuścić to napięcie, bo jest ktoś, kto już jest w stanie zadbać o to, prawda? O bezpieczeństwo. Natomiast jeżeli mówimy o takich stanach już głębokiego kryzysu, wysokiego kryzysu, kryzysu, którego skutki obserwujemy przez kilka czy kilkanaście dni, no to namawiam do tego, żeby zasięgnąć porady specjalistów. No pierwsze, co może nam przyjść do głowy, no to może być po prostu pójście do lekarza, nawet lekarza pierwszego kontaktu, prawda? On też będzie wiedział, co w takich okolicznościach zrobić. Natomiast no, na pewno nie wolno bagatelizować takich objawów. Nie można pozwolić na to, żeby ktoś odsypiał ten stres nieskończenie długo. Sen i czas, one działają na korzyść, niemniej jednak nie są ostatecznym antidotum, nie są ostatecznym rozwiązaniem. Warto jest, żeby ten taki parasol opiekuńczy troszeczkę rozpiąć nad osobą, która cały czas jest pod wpływem tego bodźca kryzysowego. My tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje w głowie. Nie wiemy, ile tego kortyzolu się wylało nam do krwiobiegu, prawda? Jakie on ostatecznie ma działanie i jak długo tam sobie posiedzi <laughs> jeszcze, prawda? Bo często to jego wydzielanie długotrwałe spowodowane jest też naszymi myślami, czy myślami osoby przeżywającej, prawda? Jedna myśl jest w stanie wywołać lawinę myśli, zarówno dobrych, jak i złych. A jak się jest pod wpływem takiego bodźca, no to trudno jest mówić o dobrych lawinach myślowych.